Witamy serdecznie w imieniu Zakładów Radiowych Marcina Kasprzaka w Warszawie. Jesteśmy producentem prezentowanego magnetofonu stereofonicznego, który, mamy nadzieję, spełni Państwa oczekiwania. Odtwarzanie nagrań znajdujących się na tej kasecie pozwoli przekonywująco i wszechstronnie zademonstrować ten magnetofon. Na początek prosimy sprawdzić i wyregulować tor odsłuchowy. Do tego celu służy specjalny test, który usłyszą Państwo za chwilę. Pierwsza część tego testu przeznaczona jest do identyfikacji kanałów. Sygnał zapowiedziany jako zapisany w lewym kanale powinien być słyszany w lewym głośniku lub słuchawce, a sygnał zapisany w prawym kanale w prawym głośniku lub słuchawce. Jeśli byłoby słychać inaczej, należy zamienić miejscami wtyczki cinch kabli połączeniowych łączących magnetofon ze wzmacniaczem lub kabli głośnikowych. Połączenia powinny być zgodne z rysunkiem poglądowym zamieszczonym w instrukcji obsługi.
Kanał lewy, kanał prawy.
W następnej kolejności należy sprawdzić zgodność fazową kanałów. W tym celu prosimy najpierw rozstawić głośniki w odległości około 2 metrów, lekko obrócić je ku sobie, nastawić w przybliżeniu jednakową głośność w obu kanałach i zająć miejsce równo odległe od głośników o mniej więcej 2 do 3 metrów. Usłyszą Państwo 5 sygnałów testowych. Przy